Dobra, tyle co sięgnąłem, to wymurowałem. I musimy sobie zrobić teraz kobyłki. Kobyłki, bo te, które mamy, są za szerokie, więc musimy sobie zrobić nowe. A zostało parę desek z deskowania dachu, takich ósemek. To z nich sobie zrobimy takie kobyłki, które nie będą miały więcej niż 90 cm. Wysokie jakie tniesz? Metr. Dobra, to robimy kobyłki. Czyli 8 metrowych, tak?
Tak jak powiedział kierownik, tak jest.
Dobra. 2 na 85, no bo szerokość mamy 90 tego kibla. Dobra, no to teraz można to skręcić. Jak to skręcimy, to dopiero będziemy wiedzieli, jakie będziemy dalej potrzebowali. Czekaj, zakrętara. Zakrętara. Były gdzieś wkręty 4,5, tu są.
Prosto robić, czy rozkręcą takie rozszerzone?
Rozszerzone. Tak, tak. Ile tu mamy? 10. 10 jest tutaj. Bo my najpierw nogi musimy zrobić, a dopiero później górę. Czyli ty musisz mi jeszcze obciąć deski na... Czekaj, niech one wystają. Niech będą na metr. To się je później obetnie. Czyli by musiały być raz, dwa, cztery deski na metr. No.
4 deski na metr. 70 i 70.
No trzymałem.
No trzymałem.
No. Ja miałem wejść i wyjść.
<laughs> No tak. No nie możemy zrobić tego należąco, bo one idą pod pewnym kątem. Jest?
No na poziomicy możesz.
Tak. Trzymasz?
Tak. Żeby kubek z wodą się nie wylał.
Żeby co?
Żeby kubek z wodą się nie wylał.
Nie. No, siódemka. Uważaj na ręce. Siódemka trzyma. Ty jesteś stolarz, ty powinieneś to robić.
Ja nikomu fachu nie odbieram.
Kurde, co to za fach? Jacek, tabory.
Kazałeś docinać, docinałem.
Okej.
No. Zostawiam głowę wyżej niż żmija.
<laughs> No tak.
Dobrze. Czy taki rozstaw ci pasuje? Odpowiada ci?
Moim zdaniem tak.
Tak?
No.
No ten coś kurde wyszedł za...
To się rozciągnie.
To jeżeli ci odpowiada, to ja bym cię poprosił na... Weź ty utnij na 49. 4 sztuki. 4 sztuki na 49. I 4 sztuki możesz obciąć na... Poczekaj, czy na 49, dobrze? Bo dół jest szerszy, dobrze. I dwudziestki. Dwudziestki 4, 20 centymetrów. Masz?
Idę ciąć na 20.
<clears throat> Może przetnie, poprzycinamy to pilarką, co? To co wystaje.
Co, Michał? Które? No to... Od razu chcesz?
No teraz by trzeba było zrobić, bo później nie dojdziesz.
No to musimy poczekać, aż się trochę naładuje albo tym, nie? Tam stołach nie po desce.
No zeszło, zeszło. Tak?
Tak, tylko czy to będzie na nagraniu?
Czemu?
Ja pierdolę.
<laughs> Może być. Wszystkie masz na jeden wymiar?
No, tamte na 49, a 4 na 20.
Dobrze. Tu do tego samego rogu i będziemy mieli już wymiar.
Dobra, dawaj górne teraz. Na 20, tak chciałeś? Nie, nie, pod ten. Tutaj ci nic nie dadzą, jak dasz. Musisz dać pod to. Bo tak sama deska będzie tylko, kurde, wiesz, się trzymała na wkrętach, nie? A tak zawsze będzie jeszcze opór tu. Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie odłączę. Jeszcze trzeba teraz dać poprzeczne. To poprzeczne możesz dać na...
Myślisz, że się złoży to Michał? Myślisz, że chcesz jeszcze dać?
Jo. Czekaj, tu byś musiał je dać na
No dotąd, bo...
94. Na 94, 4 sztuki, no. Tu masz te dwie?
Mhm.
No i te zastrzały trzeba dać po prostu w inną stronę. Jak tamta jest w tamtą, no to tą trzeba dać w tą. I już wtedy nie ma pewności, znaczy
Gdzie masz deskę?
oparta jest za kominem.
Ta druga?
No. No i to powoduje, że te kobyłki się po prostu nie mają prawa złożyć. Także jedna gotowa. Picobello, panie Jacku.
Dało ci się.
Picobello. Normalnie jak z Ikei. Moment, chwila, 7 minut. Kobyłki gotowe, także wstawiamy je tam w kibelek na to blat i jedziemy dalej, nie?
No.
Panie Zielonka.
Tak.
Zrobienie takich kobyłek no wiele ułatwia w późniejszych etapach, bo mówię, zdarzają się pomieszczenia, że nie wejdzie rusztowanie, jeżeli nie macie tych małych rusztowań. Nie mówię o takich, bo mamy jeszcze czarne rusztowania, one są o szerokości metra, ale no nie wejdzie nam tam, bo mamy 90 cm szeroką właśnie tą łazienkę, także sami widzicie, nic trudnego, łatwe do zrobienia i na pewno wykorzystacie to w późniejszych etapach roboty. Dobra, dzięki Wam za oglądanie. My wstawiamy to do środka i murujemy dalej. Zapraszam na kolejne odcinki. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej.